Dzień dobry wszystkim, zanim odcinek się zacznie, zostawcie łapkę w górę za to, że w końcu jest odcinek na kanale, a odcinków teraz na kanale nie było ze względu na to, że wystartowaliśmy z pewnym projektem, ale odcinki już wracają. Nie martwcie się, zostawcie łapkę w górę dla zachęty, zostawcie subskrypcję na dole i napiszcie komentarz. W końcu Lufer wrócił! To będę wam przypinał serducha, tęskniłem za wami. A czemu nie było odcinków? Tego dowiecie się z rekomendacji na YouTubie. Mogę wam powiedzieć tylko, że zacząłem drugi kanał. Tam nagrywam też, dlatego nie było. Ale to ci. Tylko wtajemniczeni oglądają odcinki. Oglądajcie do samego końca i zostawcie łapkę w górę, bo widzę cię, widzę cię. Elo!
Jeszcze tylko skalibrować układ chłodzenia.
Mary Jane. Psst. Mary Jane.
Uciekaj stąd, on cię zabije.
Nie zabije mnie. Muszę to przerwać.
Nie, uciekaj.
Moja droga, ja rozumiem, że do siebie majaczysz i gadasz do siebie, ale zaraz odpalę tą maszynę. Potęga słońca jest już gotowa, a ty będziesz pierwszym świadkiem tego.
Nie, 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 on nie może.
To działa! Potęga słońca! To działa!
Wyłącz to, Otto!
Już za późno, pajęczaku. Nikt tej maszyny nie wyłączy. Zrobiłem pewne ulepszenia, a ty zginiesz za to, że mnie nie posłuchałeś.
No! A!
A nie mówiłem, że cię dopadnę?
A! Otto! Sprawdziłem badania! A! Kilka osób przeprowadziło. A! Ta maszyna na naszej planecie nie będzie dobrze działać! Ona zawsze będzie wybuchać! A!
Gadasz głupoty! Moje obliczenia są nieomylne, a dzięki moim ulepszeniom ona będzie dawać energię nieskończoność.
Ja wiem, że pan chciałby a, uratować ludzkość, ale nie tym kosztem. Ta maszyna nigdy w życiu nie zadziała na naszej planecie. Jest za duża atmosfera. A, a jej... A, nie zmienimy. A,
Mam dosyć tych twoich głupot. Żegnaj, Spidermanie.
Nie!
a.
<laughs> Żegnaj.
Wypuść mnie!
<laughs>
Błagam!
Chcesz być następna? To milcz.
Obciążenie systemu, obciążenie systemu.
A co jest?
To niemożliwe! Nie, nie! Jakie błędy popełniłem? Nie, nie, nie! Nie, nie! Nie! Moje marzenie, moje dzieło. To jest niemożliwe.
Gdzie jest Spider-Man?
E? A ty co? Chcesz skończyć tak jak on?
Mów, gdzie jest Spider-Man!
<laughs> Tu. Na dnie rzeki.
Nie, to niemożliwe. Tak, tak nie mogło się stać.
Zginął walcząc ze mną, ale jest za słaby, żeby ze mną wygrać. Tak samo jak ty, podróbo kapitana Ameryki.
Odwołasz te słowa.
A! A!
Ha! O! No!
Chodź tu!
Puść mnie!
Chodź tu!
A!
I co teraz? <laughs>
A! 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 A!
Zginiesz jak twój przyjaciel.
O! A! On żyje!
Pożegnaj się z życiem, kapitanie Ameryko. Ach, co jest? Jak, jak to? Ty, ty żyjesz?
Lufer!
A?
Łap, Smolak!
Łapie! A! Co robimy?
Wyciągamy go!
Ale próbował nas zabić!
Co z tego? Nikt nie zasługuje na śmierć.
Robisz to na własną odpowiedzialność, Lufer.
Ech.
Mary Jane, wstawaj.
Smolax?
Tak, tak, to ja... Wstań, wstań proszę, ja ci pomogę.
Co się dzieje?
Cho- chodź, zaraz ci opowiem wszystko, chodź, tylko cię stąd wyniosę.
Gdzie ja jestem?
Moje, moje marzenia uległy w gruzach, bo jakiś szczeniak próbował mnie, nie, doktora Octaviusa, pokrzyżować moje plany.
Nie żaden szczeniak, proszę pana.
Pan mnie zna.
Kim... Kim ty jesteś? To... To... To niemożliwe. Ty... To ty... Byłeś na tym pokazie. Ty, ty jesteś Luferek. Jeden z najlepszych uczniów Midtown High School.
Tak, to ja.
Dla, dlaczego? Dlaczego chciałeś mi to wszystko zepsuć?
Nie chciałem, proszę pana, naprawdę wierzyłem w ten projekt. Chciałem, żeby pan dokonał czegoś wielkiego, tak jak, tak jak Tony Stark, tak jak Iron Man.
Tony. Tony Stark. Nie, Tony Stark. To na pewno, to na pewno on cię przysłał.
Lufer, wszystko okej?
Wszystko okej.
Mm. Niszczę cię.
A! A!
Niech pan go zostawi!
Tym razem nie przeżyjesz.
A!
Nie!
Doktorze!
Lufer, nie! To już nie jest prawdziwy doktor Octavius, on chce cię zabić. Musimy pozwolić mu tak umrzeć.
Nie, tak nie możemy!
Musimy! Lufer, proszę cię, nie ratuj go, on nie jest tego wart.
Układ ulegnie samodestrukcji.
A!
Co?
Stary, szybko!
O! Uciekamy!
Szybko! Mary Jane! Chodź, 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 chodź!
Chodź szybko, biegniemy stąd! Szybciej, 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 biegnijcie!
Trzy, dwa, jeden.
Au.
O Jezu.
Au, stary.
O.
Będzie mi taki przypał. Dlaczego my w ogóle idziemy do szkoły? Idziemy tylko i wyłącznie dlatego, że jeżeli nie pójdziemy, to dyrektor nas wywali.
No, dlatego musimy iść do tej szkoły i dlatego właśnie idziemy.
Ej, musimy... Stary, musimy go unikać jak najbardziej. W sensie, zobaczymy dyrka, od razu lota! Od razu uciekamy, tak?
No tak, ale to jest, nie wiem, tak mi noga boli, że ja nie wiem, czy zrobię taką szybką tą lotę.
Stary, przecież ja mam dziurę w brzuchu na wylot. I ledwo co to, ta, ta, to ten. Dobra.
Wiem.
Idziemy. Pamiętaj, spotkamy dyrektora, od razu uciekamy. Najlepiej do damskiej toalety, bo on wtedy nie wbije.
Dobra, dobra, będę pamiętać.
Dziewczyny będą krzyczeć, będą wychodzić, będą piszczeć, ale nie, my nie damy się pokazać dyrektorowi.
Okej.
Błagam, żeby mój pajęczy zmysł działał, kiedy będzie gdzieś przechodził. Tylko mój pajęczy zmysł działa wtedy, kiedy ja, wiesz, mam niebezpieczeństwo.
Zagrożenie? No to w sumie to jest niebezpieczeństwo go spotkać.
No nie, bo to nie jest takie niebezpieczeństwo, które, wiesz, które czyha na mnie i no. Ludzie są już w klasie.
Ej, no powoli, nie tak szybko.
Stary dzwonek już był.
No wiem, żeby... Teraz wszyscy będą na nas się patrzeć, jak wejdziemy do klasy.
Dobra, patrzymy się na dół. Od razu wbijemy do, na, do sali, to patrzymy na dół, okej?
Okej, okej, czyli z głową w dół wchodzimy.
Z głową w dół, dokładnie, z głową w dół, totalnie z głową w dół, żeby nie zobaczyli ani... Nie no, my jesteśmy... Ta... Stary, zobacz na moją rękę, zobacz na moje ten!
Zobacz na moje oko!
Stary, to wygląda, jakbyś miał trzy oczy. Cztery.
No właśnie, jedno jakieś dziwne.
Chodź, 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 chodź.
Eee, głowa w dół, nic nie mów.
Pamiętaj. Głowa do dołu. Ej, obraz zarąbali!
O!
Był tu obraz.
Ciekawe kto.
Głowa w dół, okej?
Dobra.
Ja, jaką wspólną wersję ten ustalamy? Co, co, co się z nami stało?
Eee, no może powiemy, opowiesz, jak powiemy.
Tramwaj nas przyjechał!
To byśmy chyba nie byli tu.
No to co? Samochód.
No, że po, pobili nas może jacyś, jacyś bandziory pod sklepem. Chcieliśmy iść do sklepu i bandziory nas pod sklepem pobiły.
Tak! O, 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 dobra, chcieliśmy kupić sobie Majkelki i no. Albo lody ekipy chcieliśmy kupić i...
Tak. Tak.
Okej, dobra. Ale ty wchodzisz... Nie no, ja mam stres, ja mam stres.
Nie no, ty wchodzisz pierwszy.
Przecież nasza klasa jest taka dociekliwa, że oni do, od razu się dowiedzą o tym wszystkim.
No a pomyśl jeszcze, co Przemek pomyśli.
Ja kręcę, Przemek jest przerąbany.
No właśnie.
On zna Ironmana, on zna Tony'ego Starka, czaisz to?
To jest niemożliwe.
On, akurat on, Przemek. To jest, on pisze, on się nazywa Przemek przez S Z, przez szy, jak pszczoła.
Ugh, dobra, wchodzimy.
Trzy, cztery.
Cztery.
Cześć!
O,
A! Co się dzieje? Co się dzieje?
eee, co jest?
Spokojnie, ej, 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 ej!
Chcecie od nas? My nic nie zrobiliśmy, tylko ten,
Jak
Nie, to on mnie
ten,
to nie uratowaliście
pobił, on mnie pobił!
nie mam
miasto?
On mnie pobił!
pojęcia, o co chodzi.
Ty! Ja chcę powiedzieć jakąśkolwiek przemowę. Dziękuję.
Jaką przemowę? Dlaczego chcecie no?
O co chodzi tutaj?
Ogólnie jesteście takimi debeściakami, podobno pomogliście Ironmanowi.
Co?
Co?
Jak pomogliśmy Ironmanowi?
No tak mówili w telewizji.
To co? Nie było takiej sytuacji.
Gdyby, gdyby, gdyby nie wy, gdyby nie wy, to by ten Oktawiusz by zniszczył miasto.
Kto to Iron Man?
O czym wy gadacie?
Nie oglądaliście telewizji?
Ale jakiej telewizji?
No, no nie!
Gdzie? Co?
Może nie wiedzieli, bo może byli w szpitalu, ale w ogóle jesteście tacy najlepsi, jesteście moimi superbohaterami.
Spokojnie, spokojnie! Nie, fu, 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 fu!
W ogóle jesteście lepsi od tego sikającego Spidermana i tego z tarczą, ten Kapitan Ameryka, o.
<laughs> Ale o co chodzi? Jak, co, co widzieliście w telewizji?
No w telewizji a, a, a Iron Man mówił, że w telewizji...
Co oni tam mówili?
Pajęczy zmysł. Eee, Smolax, ktoś chyba idzie.
Co ci chodzi?
O nie, chyba wiem kto.
Ej, siadamy do ławek!
Chować się!
Siadamy do ławek, szybko!
No szybko!
A o co chodzi?
Chować się! Ja tutaj, ja tutaj, sorry mordo, odsuń się! Tutaj jest Smolax. Co?
Oj!
Stary, głowa do dołu, głowa do dołu, głowa do dołu.
Wiem, wiem, pamiętam, głowę do dołu.
Plecakami się ten, plecakami, plecakami.
O!
<laughs>
Tak, patrz, tak zrób, tak.
O, dobra, dobra, idzie tu, idzie tu, czuję go, czuję go, czuję go.
A co tak śmierdzi?
Nie! Pajęczy zmysł, baranie.
No dobra.
Ale o co wam chodzi?
A co mamy teraz za lekcję w ogóle?
Matmę?
Ale odwołali, bo dyrektor ma z nami przegadać całą lekcję.
O nie!
Co?
Nie, to już jest koniec, lufer.
Hej, hej chłopaki. Nie, nie mogłam się przebić przez tłum. Hej, Smolax.
Hej.
Hej, Gwen.
I, i chciałam z wami pogadać. Co ty? Co, czy, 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 czy ja dobrze widzę, ty coś tutaj masz? Na, na oku?
Nie, nie mam.
Nie oglądałaś wiadomości?
Nie no, oglądałam wiadomości, wszystko widziałam, ale no, trochę nie wierzyłam, że naprawdę pomagaliście z, y, temu Iron Manowi, ale jesteście super chłopaki. Chodź tutaj, Smolax. Mua. Ale wiesz co, Lufer, ja bym chciała z tobą pogadać na, na wasz temat.
A nie będziesz krzyczała? W sensie ty chcesz ze mną gadać, ty mnie... Ty co?
No tak, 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 tak.
Naprawdę chcesz ze mną ze mną chcesz porozmawiać?
Tak, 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 tak.
Stary, panie, idzie tu.
Dobra, siadać już mi tutaj. Wszyscy do... A, wy już siedzicie. No dobra. E, panie Luferku, panie Smolaksie, proszę do tablicy, już.
Ale ja jestem, nie, zgłaszam nieprzygotowanie!
Ale w tym momencie.
A my nie ma na lekcji.
Tak, chcesz nagadać do dyrektora? Już proszę swoje cztery litery tutaj przedstawić.
Nie chcę nagady. Musimy iść, Lufer.
Pana Luferka dzisiaj nie ma. Ja jestem jego sobowtórem. Oglądał pan Awatara?
Proszę do tablicy.
Ale ja jestem słaby.
Ja mogę iść.
Nie ciebie.
Musimy iść, chodź.
Trzy, Dwa, jeden.
Dobra, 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 idziemy, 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 idziemy. Z głową w dół, z głową w dół.
To tak głowy do dół, patrzcie się do, do klasy, na klasę, no.
O, bardzo smutny jestem, bo mój chomik odszedł i dlatego głowę w dole.
Moja ciocia odeszła. Nie no, nie odeszła. Ej, co się jeszcze ma takiego?
Mój chomik, no.
Moja świnka morska, ten, poszła w zaświaty do innego świata.
O, patrzcie na suficie lody ekipy.
Co?
Oj, widzicie?
A!
Nie, nie ma.
Co wam się stało? Ej, czemu Smolax ma podbite oko?
Yy, no jakby to wytłumaczyć, no...
Na deskorolce się przewrócił i żelazko wtedy prasował.
A, a to nie była bójka pod sklepem?
Bójka pod sklepem, tak, sklep pod bójką.
To żelazko czy bułka pod sklepem?
Ż, bójka pod sklepem z żelazkiem.
Rzuciłem go bułką, rzuciłem go bułką. Tak,
I żelazkiem.
Uderzyłeś go żelazkiem?
Nie!
No żelazko tam było i bójka i sklep był.
I on cię uderzył sklepem?
No żelaz... No tak, a stałem na żelazku.
Proszę pana, bo to było tak, że oni mieli wypadek na rowerze i po prostu to było przed tym, co się wydarzyło w nocy.
A skąd ty to niby wiesz?
No bo ja byłam na rolkach, a oni byli na rowerach.
Tak było, tak? To...
Tak.
A to przecież był na deskorolce, mówił przed chwilą.
No bo to była dysko...
Na plecach miał deskorolkę, tak.
rower, Dysko rower.
Dyskorower?
Dysko polowy rower.
Oni coś kłamią, proszę pana.
No co, nigdy nie widziałeś disco roweru?
Właśnie.
Nie widziałem tylko disco łyżwy.
Dobra, Mary Jane, siadaj na swoje miejsce, a wy, chłopaki, macie przerąbane.
A dlaczego?
Ale to-
Bo to jest wasz ostatni dzień w szkole.
Co?
Co? To nie!
Ale czemu?
Ja, no dobra, no to... to miło było pana poznać. Cześć, Mary Jane.
Pa, pa, Lufer.
Cześć, Pikacz, cześć, Dev. Cześć.
Żegnajcie.
Jest mi przykro.
Wezmę swój plecak. Natek,
Nie będę tęsknił.
Trzymaj się.
przyjacielu mój.
Będę za tobą tęsknił.
Ja za tobą też.
Dwa głąby wracać mi tu na początek klasy już.
<laughs> Ale dlaczego?
Ale pan nas wyrzucił.
Właśnie, już odchodzimy stąd.
Proszę wracać tutaj.
Ech, jeszcze się pastwić nad nami.
Nie będę tęsknił.
A ty tu po co?
Pan mówił głąbie, ja też? Bo głąb. Mogę sobie zostać wywalony?
Tak, możesz zostać wywalony.
Uuu, chłopaki, udało mi się, mogę zostać wywalony w końcu, adios! A, budowlanka na mnie czeka.
No przynajmniej z Natkiem będziemy chodzić do szkoły.
To jest wasz ostatni dzień w szkole, kiedy nie macie żadnych nagań i dostajecie szóstkę z zachowania.
Co?
E?
Co? Za co?
Za to, że pomogliście Ironmanowi i całe miasto przeżyło ten atak okropny. I, bo w ogóle chłopaki, jestem z was dumny i odwołuję wszystko, co wam powiedziałem. Jesteście super.
A! Smolax!
Smolax!
Proszę pana, naprawdę?
No naprawdę.
Nie mam już żadnej nagany?
Ba, no masz szóstkę do zachowania do końca roku.
No to nie fair, ja powinienem mieć ciutkę, a do tej pory nie mam.
Siadaj, Przemek.
Nie lubię pana.
Jedynka za zachowanie.
Nie, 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 nie lubię wszystko, lubię wszystko, nawet mogę być pana podwładnym.
No to się posłuchaj i usiądź na czterech literach.
Dobrze.
Smolax! Wstawaj! Do widzenia!
Do
Super!
Do widzenia.
widzenia!
Do
Do widzenia.
Do
widzenia!
Nie, nie.
widzenia.
Natek, co ty robisz?
No to?
Idziemy budować?
Ale Natek nie zosta...
My nie zostaliśmy wywaleni ze szkoły.
Co? Jak to?
To ja za...
Panie, panie dyrektorze!
Nawet o tym nie myśl.
Ale no proszę!
E,
To były żarty!
Nie, proszę mi wyłazić, wyłazić ze sali.
Po budownicy.
Ale panie dyrektorze!
Za późno. Wylał cię ze szkoły won, idź budować jakieś rusztowanie.
No proszę pana! <laughs> No dobra, jak panu zepsują dom, to to będzie moja wina! A już nie ma domu.
Po
e, Lufer,
<laughs>
budownicy.
y, możemy pogadać chwilkę?
E, tak, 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 tak.
Yy, patrz, Molek, on ci podrywa dziewczynę.
Nie, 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 to nie o to chodzi.
Nie, nieprawda, tylko chcieli porozmawiać, ja o wszystkim wiem, spokojnie.
A, na pewno. Wiesz o tym, że on zarywa do Mary Jane to jeszcze dwóch innych?
Tak. Jeszcze dwóch innych?
No, w ogóle jestem ciekawy, jak wygląda Spiderman. Na pewno musi być jakiś przystojny.
No, no nie wiem.
A pomyśl sobie, jakby Luferek był Spidermanem, to byłby chyba najbrzydszy Spiderman na świecie.
No.
E, to gadamy?
W ogóle dziękuję, że ty chcesz w ogóle ze mną porozmawiać, bo, bo wiesz, bo no byliśmy razem i nie jesteśmy razem i byliśmy skłóceni i w ogóle i tyle się działo i ja zawsze chciałem, żeby wie...
Nie no, wiesz, po prostu...
Poczekaj, chciałem zawsze, żeby była szczęśliwa i jesteś z moim najlepszym przyjacielem i nadal to podtrzymuję i ja wam giga kibicuję, Gwen.
Mhm.
Naprawdę.
To się cieszę, bo ja w sumie chciałam ci powiedzieć, że Chciałam się po prostu z tobą pogodzić, żebyśmy znowu byli, wiesz, taką paczką przyjaciół i w ogóle i chciałabym się z tobą...
Serio?
No tak, chciałabym się z tobą przyjaźnić.
Jest! Jest!
Nie chcę zakopać...
Jest! Gwen, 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 ja jestem bardzo chętny, jestem bardzo chętny.
O! <laughs> To super. To się cieszę.
Naprawdę?
No tak, tak.
Naprawdę? Godzimy się?
Tak.
Jest! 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 Jest!
No, więc czyli nie, czy, czyli wszystko jest okej, tak?
Tak, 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 tak.
Bo bałem się, że będzie ci, wiesz, przeszkadzać, że, że jestem swoim przyjacielem tak nagle.
Nie, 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 nie. Naprawdę, Gwen, ja wam giga kibicuję i jesteście najlepszą, najlepszą grupą przyjaciół, jaką kiedykolwiek miałem, a no.
Co się stało?
E, możemy się później zgadać na, na tym?
A, tak, jasne, ja wiesz co, i tak miałam lecieć do Smolaxa, bo e, mieliśmy pogadać.
Okej.
To papa, do zobaczenia później.
Hej, Mary Jane.
Hej, Lufer. Lufer, naprawdę ci dziękuję za to, że mnie uratowałeś i w ogóle uratowałeś całe miasto ze Smolax. Naprawdę, gdyby nie wy, nie byłoby mnie tutaj.
Nie ma problemu, Mary Jane. Ja nie wiem, czy słyszałaś, ale pogodziłem się z Gwen Stacy. I...
To chyba dobrze.
A nie będzie zła o to?
Nie, nie będę zła, spokojnie.
Na pewno?
Na sto procent.
Okej, okej, okej.
Dziękuję ci jeszcze raz, Lufer.
Ja widziałem!
Czy ona mnie pocałowała? O!
Ja widziałem! Ja widziałem! Ej, wy, wy, Mary Jane pocałowała luferka!
Przemek! Chodź tu!
Co?
Przestań!
Co?
Przestań!
Luferka pocałowała, tak!
Naprawdę? Naprawdę?
Nie, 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 nie! Cicho bądź!
Ja widziałem, jak wszystko
A, widziałem.
Cicho bądź!
widziałem!
O nie! Widzowie, ja już mam go dosyć! pięć tysięcy łapek w górę! Terapia szokowa na Przemku.
Jaka terapia szokowa?
Domyślisz się.
Ale ogółem to wiecie, jak oni się całowali?
Jezus Maria, nie, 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 nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę!
Ja, dawaj, mów. Opowiadaj, opowiadaj, szczegóły, szczegóły.
Tak.